Jest tutaj antena, jest również całe osiedle. Jest sporo mieszkań z zachowaną dużą ilością, naprawdę dużą ilością oryginalnego wyposażenia. No generalnie większość klatek może w ten sposób jest w bardzo dziwnych, brzydko powiem, oczojebnych kolorach. Myślę, że zupełnie niedoceniane miejsce przez y, zwiedzających. <laughs> Dziwnie to brzmi, zawsze mnie śmieszy zwiedzający albo turyści. Ale i takie grupy również bywają. Dobrze, drodzy moi, miejsce zupełnie niedocenione, kotłownia e, na obiekcie Duga. Tutaj bardzo fajne, bardzo ciekawe rozwiązanie. Trzy piece, przynajmniej tyle pozostało, które ogrzewały specjalne rurki i tymi rurkami ciepłe, ciepła woda przemieszczała się do okolicznych budynków. To stąd ogrzewano na przykład osiedle. Osiedle, które już za chwilę Wam pokażę. No i jedna z tutejszych ciekawostek, a mianowicie makieta całego kompleksu Duga. Tutaj mamy antenę, mamy oczywiście taką podrabianą, <laughs> że tak powiem. Jest tutaj antena, jest również całe osiedle i na tym osiedlu za chwilę będziemy. Tutaj jest kotłownia, o której wspomin- wspominałem. Tutaj jest straż pożarna, w której jesteśmy, a dalej są bloki i budynki, no między innymi kulturalne. Bloki, mnóstwo mieszkań. To jest właśnie miejsce, w którym mieszkali żołnierze, mieszkały ich rodziny, mieszkali cywile i wojskowi. To tu właśnie spędzali cały swój wolny czas. Przyjeżdżali z całego Związku Radzieckiego. Naprawdę, z nawet najdalszych zakątków. Byli tu ludzie z Syberii, ale byli także z Moskwy, byli także z Kijowa. W tej chwili naprawdę ciężko jest się tu przemieszczać. Okej, no w tym momencie nie ma aż tak dużo zieleni, w związku z tym raz, że widać bloki, a druga rzecz, że jesteśmy się w stanie poruszać w miarę normalnie. Oczywiście w okolicach płot, proszę bardzo, tutaj jest płot, który odgradzał część tą cywilną od części typowo wojskowej, kompleksowej.
Mieszkania całkiem fajnie zachowane. Tutaj miałem możliwość kilkakrotnie eksploracji i muszę wam powiedzieć, że robią naprawdę duże wrażenie. Sporo mieszkań z zachowaną dużą ilością, naprawdę dużą ilością oryginalnego wyposażenia. Są również ciekawostki e, typu gazety, typu rzeczy osobiste. No, tutaj widać życie i tutaj widać, że e, no, w pewnym momencie, kiedy wyprowadzili się żołnierze, była to dla nich wielka tragedia. Musieli zostawić również dobytek swojego życia. Bloki na Dudze to miejsce, które bardzo lubię. Tutaj zawsze można coś znaleźć. Tutaj e, bardzo często można w tych mieszkaniach znaleźć takie o, na przykład gadżety. Proszę bardzo. Jeżeli ktoś chciał, mógł, znaczy, <laughs> może nie, jeżeli ktoś chciał, źle powiedziałem. Jeżeli macie ochotę poklikać, możecie to zrobić. Tutaj kiedyś e, był włącznik w pokoju, prawdopodobnie można było zapalić światło plus lampkę nocną. Również wyjście na korytarz, a na nim e, naprawdę ciekawy kolor, dużo brązu. Są klatki, w których jest dużo na przykład niebieskiego, są klatki, e, no generalnie większość klatek może w ten sposób jest w bardzo dziwnych, brzydko powiem, oczojebnych kolorach. To mnie zawsze fascynowało w tych rosyjskich e, blokach, mieszkaniach, że kolory były tak ni z gruszki, ni z pietruszki. No wyobraźcie sobie mieszkania, mieszkanie w klatkach, które mają tak bardzo brązowy kolor. Z drugiej strony, sami zobaczcie, jeszcze przed samym wyjazdem ze strefy mieszkania były plombowane. Oni myśleli, że to wrócą. Widzicie? To są plomby, to są sznurki, które po zamknięciu tych drzwi, nie wiem, czy mi się to w tej chwili uda, no nie uda mi się. Drzwi były zabezpieczone, żeby nikt tu nie wszedł. Były stemplowane. W związku z tym właściciel mieszkania, dodając do tego ochronę obiektu, właściciel mieszkania miał duże prawdopodobieństwo, że jeżeli wróci w to miejsce, to będzie mógł swoje rzeczy zabrać bez problemu i nikt tego nie ukradnie. Później przyszli złomiarze, później przyszli szabrownicy, którzy wyłupali z tych mieszkań wszystko, ale jest wiele takich, w których wyposażenie dosłownie leży. Zaraz spróbuję jeszcze znaleźć. Co prawda czasu jakoś specjalnie wiele na to nie mam. Spróbuję znaleźć mieszkanie, które będzie dobrze wyposażone. Najprawdopodobniej jego właściciel, ówczesny właściciel, po prostu wyjechał. Wyjechał na urlop, pojechał do domu i nagle okazało się, że nie może tu wrócić. I cały jego dobytek został. A w momencie, kiedy mieszkał na Syberii albo na innym, w innej części, gdzieś w Kazachstanie czy w Gruzji, to nie opłacało mu się tutaj po prostu przyjeżdżać. I te rzeczy już zostały na zawsze. Duga to antena, ale także zwierzaki. Chodź, Atom. Chodź, mordo, chodź. Zobaczcie, jaki piękny piesek. To jest tutejszy piesek, on jest bardzo grzeczny, bardzo miły, bardzo sympatyczny. Sami zobaczcie, czy takiego zwierzaka nie można kochać. No piękne to jest. No i właśnie, drodzy moi, na dzisiaj już wystarczy. Cześć, Atom, do zobaczenia. E, na dzisiaj już wystarczy. Dugi oczywiście. Ciąg dalszy nastąpi. Zapraszam do oglądania kanału. Mam nadzieję, że będziecie odwiedzać, zerkać. No i przede wszystkim e, dacie znać, co jeszcze chcielibyście zobaczyć, jeżeli chodzi o czarnobylską strefę wykluczenia. Teraz trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Pa.